Pierwszy tryb warunkowy, first conditional. Każdy z nas zna go w takiej formie mm, bardzo klasycznej, czyli powiemy na przykład: If I have time, I will go to the cinema. If I wait, he will admit me. Czyli po if używamy czasu present simple, natomiast w drugiej formie używamy will. I jest to coś, czego uczymy się w szkole i jest nam to wpajane od zawsze, że jeżeli if, to nie może być will, a dopiero w drugiej części to will może się pojawić. Co jednak powiedzielibyście o takim zdaniu? If you will wait, the doctor will talk to you. Czy jest ono niepoprawne? Otóż jest ono gramatycznie poprawne, wyraża jednak coś nieco innego. Will, jak wiemy, oznacza również wolę, chęć zrobienia czegoś, willingness. I'm willing to do it, I will do it. Zdanie I will do it wyraża również moją chęć, nie tylko stwierdzenie luźne, że coś zrobię. A zatem zdanie If you will wait, the doctor will help you oznacza, że jeżeli będzie pan tak miły i wyrazi pan wolę, by poczekać, albo pani, to doktor pana, panią przyjmie. Czyli to will jest grzecznościowe. Dodaje takie ekstra znaczenie i w taki sposób możemy tego użyć.